Wiecie, co jest lepsze od telefonu wspierającego 5G? Taki, który wspiera je podwójnie. A co jest jeszcze lepsze od takiego telefonu ze swoistym 10G? Taki, który jest do tego sensownie wyceniony. I właśnie takim telefonem jest najnowsza propozycja od Xiaomi, czyli Redmi Note 9T 5G. A co rozumiem przez to, że Redmi Note 9T jest sensownie wyceniony? 1199 zł za wersję z pamięcią wewnętrzną o pojemności 64 GB i 1299 zł za wersję 128 GB. Przy czym każda wersja posiada tackę mogącą pomieścić dwie karty SIM i kartę SD. A co z tym podwójnym 5G? Niestety nie mogłem go przetestować, bo nie mam obecnie żadnej karty SIM, która wspiera 5G, a poza tym właśnie teraz mieszkam już poza zasięgiem sieci 5G. Ale tak czy siak, jeżeli Was to interesuje, to Redmi Note 9T pozwala na obsługę właśnie 5G w trybie standby na każdej z tych dwóch kart SIM. A jak się Redmi Note 9T prezentuje? Plastikowe wykończenie tego telefonu przypomniało mi jedne z pierwszych smartfonów, ale nie w złym znaczeniu. Całość jest dobrze spasowana, nie trzeszczy, a tył jest lekko chropowaty, dzięki czemu nie zbiera tak łatwo odcisków palców. Co prawda szkoda, że boki nie są aluminiowe, ale chociaż trochę rekompensuje to Gorilla Glass 5 z przodu telefonu. Ramki wokół wyświetlacza są stosunkowo małe, a dziurka na kamerkę w lewym górnym rogu ekranu nie przeszkadza w korzystaniu z tego wyświetlacza. Wyświetlacza, który niczym się nie wyróżnia z wielu podobnych do Redmi Note 9T telefonów. Zastosowany panel LCD ma rozdziałkę Full HD+, dobre odwzorowanie kolorów, jasność maksymalną, która mogłaby być odrobinę większa. To, czego przede wszystkim brakowało mi w tym wyświetlaczu, to wyższa częstotliwość odświeżania ekranu. Konkurencja w podobnej cenie już potrafi oferować co najmniej 90 Hz. Poza wycięciem na kamerkę ekran już niczego przed nami nie skrywa. Czytnik linii papilarnych jest połączony z przyciskiem zasilania z boku urządzenia i działał wyśmienicie. Szybko i bezbłędnie. Na tyle szybko i bezbłędnie, że zdarzało mi się, chowając telefon do kieszeni, przypadkiem musnąć ten czytnik linii papilarnych i odblokować telefon, dlatego miejcie to na uwadze. To, na co zdecydowanie nie będziecie musieli uważać w przypadku Redmi Note 9T, to wasza ładowarka, bo dzięki baterii o pojemności 5000 mAh musiałem po nią sięgać dopiero po 28 godzinach od odłączenia z ładowania, dostając w zamian 7 godzin włączonego ekranu. Nie jest to wynik wybitny, ale bardzo dobry, tym bardziej, że nie oszczędzałem w tym czasie telefonu. Podejrzewam, że część z Was wyciągnie z tego Redmi jeszcze więcej czasu pracy. Z ładowaniem jest o tyle ciekawa sprawa, że do zestawu dostajemy ładowarkę wspierającą ładowanie 22,5 W, a telefon maksymalnie uciągnie 18 W, co przełoży się tutaj na niecałe 2 godziny ładowania. Jeśli już naładujecie ten telefon, to możecie go zabrać ze sobą, żeby pstryknąć parę fotek. W okrągłej wyspie z tyłu urządzenia znajdziecie główny pstrykacz o 48-megapikselowej matrycy i dwa dodatkowe aparaty 2-megapikselowe, makro i wspierający rozmycie tła. Jak jeszcze zdjęcia portretowe w Redmi Note 9T wychodzą naprawdę ładne, tak nie mogę tego powiedzieć o zdjęciach makro. Szkoda, że zdecydowano się na takie zestawienie aparatów, zamiast dać nam obiektyw szerokokątny.
Co do tego głównego aparatu, to pozytywnie się zaskoczyłem. Zdjęcia były ostre i wyraźne, nawet przy gorszych warunkach oświetleniowych. Po zmroku, jak można się spodziewać, było gorzej. Zdjęcia traciły na szczegółach, ale tryb nocny w Redmi Note 9T zdecydowanie pomagał. Na pochwałę zasługuje 13-megapikselowy aparat do selfie, który robił wyraźne zdjęcia i nawet oferował przyzwoite rozmycie tła. Jedynie po zmroku trochę za mocno podbijał jasność fotek.
Co do nagrywania w Redmi Note 9T, to możecie tutaj nagrywać w 1080p w 30 albo 60 klatkach, albo w 4K w 30 klatkach. Tylko z nagrywaniem w 4K miałem dwa problemy. Jednym z nich było to, że często musiałem ubijać wszystkie aplikacje w tle, żeby aplikacja aparatu się nie ścinała jak szalona, a drugim problemem jest to, że w aplikacji galerii w Redmi Note 9T telefon ma problem odtworzyć nagranie w 4K, które sam zresztą przed chwilą nagrał.
Czy to wina optymalizacji Redmi Note 9T, czy też wina układu, który go napędza, nie jestem w stanie stwierdzić, ale mogę Wam powiedzieć, co to za układ. Mowa o Mediateku Dimensity 800U, który wspierany jest tutaj 4 GB RAMu i jest to w porządku zestaw. Poza problemami z nagrywaniem w 4K nie natrafiłem na większe problemy wydajnościowe. Wszystko działało tak jak należy, a na uruchomienie programów nie trzeba było czekać w nieskończoność. Nie jest to demon szybkości, ale też Was nie zawiedzie, kiedy będzie potrzebny. Całość jest napędzana MIUI 12 opartą o Androida 10 i system może się podobać, choć mocno, ale to bardzo mocno inspirowany jest Apple'owym iOS-em. Dużym plusem są tutaj zdecydowanie możliwości dostosowania wielu elementów pod siebie. Nie miałem z tą wersją Androida większych problemów podczas mojego czasu z tym telefonem. Oprócz jednego dość denerwującego babola, o którym Wam wspomnę. Mam w domu dwa głośniki Google'a i Chromecasta Audio i kiedy kastowałem z tego telefonu muzykę na te urządzenia, to przyciski głośności działały, zgłaśniały albo zmniejszały głośność tych urządzeń, ale nie pokazywały się kontrolki głośności na ekranie. Więc jeżeli w tym momencie chciałem zmienić głośność dzwonka w telefonie albo multimediów w telefonie, nie mogłem tego zrobić, musiałem przeklikać się przez wszystkie menusy, żeby dojść do ustawień dźwięku i dopiero tam to zmienić. Czy o czymś jeszcze warto wspomnieć w przypadku Redmi Note 9T? Telefon jest odporny na zachlapania, dlatego lepiej nie zanurzajcie go w wodzie. Posiada podczerwień, więc możecie z niego korzystać jak z uniwersalnego pilota. Głośniki stereo sprawią, że oglądanie filmów na tym telefonie będzie przyjemniejsze. No i różnice między wersją droższą a tańszą nie ograniczają się tylko do wielkości pamięci wbudowanej, ale też jej rodzaju. 64 gigówka to UFS 2.1, a 128 ma UFS 2.2. Do testów dostałem ten droższy model, dlatego miejcie to na uwadze. Podsumowując, Redmi Note 9T to smartfon, z którego przyjemnie mi się korzystało. Jasne, mógłby oferować wyższą częstotliwość odświeżania ekranu albo ten aparat szerokokątny, ale daje nam w zamian obsługę sieci 5G. Więc jeżeli jest to coś, czego potrzebujecie, na czym Wam zależy i to tego jeszcze w Dual SIMie, tak bierzcie ten telefon. Jeśli jednak 5G nie obchodzi Was i nie patrzycie jeszcze tak w przyszłość, w takim razie może poczekajcie na obniżki telefonu albo po prostu popatrzcie za czymś innym.
A co Wy sądzicie o tym smartfonie? Dajcie znać w komentarzach. A teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się. Cześć!